Kolejwizja, Herman Schmittendorf, serdecznie witam w najnowszym wydaniu naszego magazynu. Rowery na każde powołanie, oto temat naszego dzisiejszego materiału. Rowery można wypożyczyć sobie w coraz większej ilości miast Niemiec. Ofertę, jaką tutaj widzimy, to jest oferta w firmie prywatnej, ale kto by myślał, że najważniejszym oferentem takich usług jest nikt inny niż Deutsche Bahn, czyli niemiecki narodowy przewoźnik kolejowy. A jak to wygląda we Francji? Tam również najważniejszym oferentem rowerów na wynajem jest narodowy przewoźnik kolejowy SNCF. Jak to w praktyce wygląda, jakie są różnice, jak to się robi dostać taki rower? Oto więcej w najnowszym materiale. Serdecznie zapraszam.
W coraz większej ilości aglomeracji wielkomiejskich Niemiec ruch samochodowy staje się problemem. Ulice są zatłoczone, spaliny niszczą zdrowie mieszkańców oraz wrażliwe powierzchnie budynków zabytkowych. Trudno znaleźć miejsce do parkowania. Popularnym środkiem poruszania się stały się więc rowery. I to nie tylko dla biednych studentów i zagorzałych fanatyków ruchu ekologicznego. Doręczyciele poczty od zawsze korzystali z rowerów. Teraz w dużych miastach dochodzą wypożyczalnie rowerów dla turystów oraz dla mieszkańców. Tutejsza placówka niedaleko od berlińskiego Placu Poczdamskiego wyraźnie nakierowana jest na gości zagranicznych. Informuje po angielsku, że stawka za wynajem roweru wynosi 4 euro za pierwszą godzinę, a 12 euro za cały dzień. Za kolejne dni wynajem jest tańszy. Dostawa czy odbiór rowerów do i z miejsc poza siedzibą wypożyczalni kosztuje dodatkowo 6 euro lub więcej. Najważniejsza jednak oferta wynajmu rowerów w Niemczech nie pochodzi od firm prywatnych, lecz od narodowego kolejowego przewoźnika Deutsche Bahn. Tylko w Berlinie Deutsche Bahn posiada 1650 rowerów, które można odebrać i zostawiać przy 80 stacjach rozproszonych po całym centrum miasta, w tym przy dworcach kolejowych oraz atrakcjach turystycznych. Rzecznik Deutsche Bahn Hartmut Sommer wyjaśnia nam, że zapłata odbywa się za pomocą karty kredytowej. Zgłoszenie wynajmu dokonuje się za pomocą internetu lub też komunikacji przez terminal zainstalowany przy stacji wynajmu, bądź też za pomocą telefonów komórkowych.
Stawki są proste do wyliczenia. Każda minuta wynajmu roweru kosztuje 8 eurocentów. Maksymalna zapłata za 24 godziny wynajmu to 15 euro. Przy czym właściciele odpłatnej karty rabatowej Bahncard oraz studenci płacą tylko 9 euro. Kto uiszcza dodatkowy roczny ryczałt w wysokości 48 euro, dla właścicieli Bahncard 36, a dla studentów 24 euro, jeździ każde pierwsze 30 minut za darmo. Dlaczego ta oferta jest atrakcyjna? Ano dlatego, że nowoczesne rowery są drogie i często padają łupem złodziei. Za rower z wypożyczalni odpowiedzialność kończy się w momencie ich odstawienia na stacji wynajmu. A gdyby klientom mimo wszystko wypożyczony rower został skradziony, to Deutsche Bahn bierze od klienta tylko małą zapłatę w wysokości 80 euro. Stacje wynajmu rowerów Deutsche Bahn znajdują się w 8 dużych miastach Niemiec oraz przy około 50 dworców pociągów szybkiej prędkości ICE. Ten fakt oraz połączenie cennika z posiadaniem odpłatnej karty zniżkowej dla pociągów wskazuje na to, że Deutsche Bahn widzi wynajem roweru przede wszystkim jako uzupełnienie oferty kolejowej. W internecie znajdują się dalsze szczegóły. Mapa Niemiec pokazuje, w których miastach i gdzie dokładnie w danym mieście znajdują się stacje wynajmu rowerów. W Hamburgu ofertę przygotowują wspólnie Deutsche Bahn oraz miejski partner publiczny. Chodzi o tak zwany fixed system, co oznacza, że wynajęty rower trzeba oddać przy tej samej stacji, z której go wzięto. W Bremie punkt wynajmu znajduje się tylko przy dworcu. Tu nie ma więc żadnej dyskusji, gdzie oddać rower po użytkowaniu. A w Monachium punkty wynajmu koncentrują się w centrum miasta, w okolicach wyższych uczelni. Mamy do czynienia z tak zwanym systemem flexi, co oznacza, że rower można odstawić przy dowolnej stacji wynajmu. Okienka pokazują dokładnie, ile rowerów i o jakim numerze identyfikacyjnym znajduje się obecnie na danym przystanku. Paryż, Księgarnia Polska, bulwar Saint-Germain. Pod tym tradycyjnym adresem strumień samochodów prawie nigdy nie urywa się. Paryż liczy 2 200 000 mieszkańców, z których co trzeci, wliczając dzieci i starców, posiada samochód osobowy. Do tego dochodzą samochody służbowe, np. dyplomatów i polityków, ciężarówki i wozy dostawcze, pojazdy turystów oraz struktura ulic pochodząca z dawnych stuleci. Nic dziwnego, że nie tylko przed Księgarnią Polską korek objawia się jako chroniczna choroba życia miejskiego. Od 5 lat jednak stolica Francji wprowadziła rewolucyjne wręcz innowacje.
Z dróg samochodowych wydzielono odrębne ścieżki rowerowe, a całe miasto objęto gęstą siecią stacji wynajmu rowerów. Oferta stała się wielkim sukcesem. Teraz przed placówką Polskiej Kultury można zaobserwować wielu rowerzystów jeżdżących właśnie rowerami z wypożyczalni miejskiej. Ale podobnie jak w Niemczech, najważniejszy oferent rowerów na najem nie mieści się ani w publicznym ratuszu, ani nie jest typową prywatną firmą. Jest nim firma KEOLIS, spółka należąca w 70% do francuskiego państwowego przewoźnika kolejowego SNCF. Siedziba tej spółki jest ulokowana przy małej uliczce, niedaleko od paryskiej Opery Narodowej. Odpowiedzialna za projekt rowerowy dyrektor KEOLIS, pani Marie-France Weissier, przedstawia nam szczegóły.
Pour KEOLIS, l'idée c'est d'être opérateur de mobilité. Ça veut dire pouvoir proposer des solutions de transport différentes sur différents réseaux.
KEOLIS oferuje mobilność. W naszych koncepcjach w zależności od danej sieci miejsce mają pociągi, metro, tramwaje, busy, a także rowery.
Et les solutions de transport, c'est aussi bien du métro, du tramway, que du vélo. Le vélo a sa place et pour KEOLIS, c'est cette mode que l'on exploite déjà depuis plusieurs années.
Już kilka lat temu zaoferowaliśmy wynajem rowerów na dłuższy czas. Od 2007 roku rozwinęliśmy ofertę zwaną Rower w wolnej służbie.
Initialement, on proposait des vélos en location
Oferta ta oznacza, że odbiór oraz odstawienie rowerów następuje za pomocą sieci stacji zdawczo-zbiorczych ulokowanych na terenie całego danego miasta.
de Et puis, on a développé depuis 2007 une nouvelle offre qui consiste à proposer des vélos en libre service.
Długofalowy wynajem trwa przez miesiąc lub nawet rok, a krótkofalowy wolny wynajem na pół godzinę, może godzinę.
Au-delà de cette offre de location, on complète aussi
Naszym celem jest przeanalizować dany teren, daną populację i dokładnie zrozumieć potrzeby przewozowe mieszkańców tamtego regionu.
notre proposition. L'idée, si vous voulez, c'est d'être en capacité de regarder un territoire, une population, et de comprendre ce dont a envie et ce dont a besoin ce territoire, cette population pour se déplacer.
Gdzie znajduje się osiedle, gdzie szkoły, gdzie fabryki. I jaki środek lokomocji pasuje tu najlepiej. Czy rower bierze się ze sobą do tramwaju i potem dalej z niego się korzysta?
Et de bien comprendre en fonction des lieux de vie, en fonction des lieux d'habitat, en fonction des lieux de travail, comment on peut trouver de la complémentarité entre des modes plus classiques comme le bus et des modes un peu nouveaux comme le vélo.
Czy też zostawia się rower przy przystanku tramwajowym, bo potem będzie już niepotrzebny? W każdym regionie nasza oferta musi być idealnie dopasowana do konkretnych potrzeb regionu. Dobrym przykładem jest system transportu zachodniofrancuskiego miasta Rennes. W 1999 roku KEOLIS wygrał tam przetarg na operowanie autobusami miejskimi i metrem. Wynajem zaprezentowanych tu rowerów miasto zorganizowało we własnym zakresie. Ale praktyka wskazała, że najlepiej systemy te będą współgrać, o ile wynajem rowerów również dokona się przez operatora busów i metra. Rozpisano dodatkowy przetarg, w efekcie czego KEOLIS operuje i metrem, i busami, i takimi rowerami. Wprowadzono bowiem nowe typy rowerów, a system nazwano Velostar. Obecnie Rennes posiada 83 stacje wynajmu, 900 rowerów w tym systemie i do 2900 użytkowań dziennie.
Il y a quelques années, L'option des vélos systématiques par région, par temps, est intégrée complètement
Na początku warunki przetargowe francuskich miast czy regionów nie obejmowały zawsze rowerów, ale obecnie jest to integralną częścią przedmiotu przetargów. Przy czym władze publiczne nie podają do końca gotowego rozwiązania, lecz oczekują od uczestników przetargu najlepszych rozwiązań.
dans la notion de transport. Si les villes n'ont pas de solution, proposer ça dans le cahier des charges et à nous de trouver une réponse.
Wygląda na to, że KEOLIS jest przy tym nadzwyczajnie efektywny. Ta mapa Francji pokazuje, gdzie oferuje się krótkotrwały, wolny wynajem rowerów, miasto w zielonym kolorze, a gdzie wynajmowane rowery są klientom przypisane na długo. W Lille oraz Pau istnieje forma mieszana obu ofert. W Elbeuf oraz Velsar oferta obejmuje pilnowanie nawet prywatnych rowerów. Bordeaux dziennie liczy 6000 wynajęć. Lille zamierza zakup dalszych 8000 rowerów, aby stać się po Paryżu drugim miejscem co do ilości rowerów na wynajem. Natomiast Brest oferuje 200 rowerów na 3, 6 lub 9-miesięczny wynajem przy skromnej stawce miesięcznej, bo zaledwie 2 euro. Prowadzenie takiego interesu wymaga rozbudowanego technicznego zaplecza z nadzorem GPS oraz warsztatem włącznie.
Bonjour.
Alors Eric, vous êtes le responsable du service.
Dzień dobry, Erik.
Oui, le technicien de maintenance, de la maintenance des vélos.
Czy to ty odpowiadasz za ten warsztat? Tak, jestem technikiem w serwisie. Czy masz dużo roboty?
Des petits soucis de voile de roue, de pression de pneus.
Przeważnie to są mniejsze defekty, na przykład koła mają uszkodzoną dętkę. Średnio każdy rower trafia do warsztatu raz na 10 dni. Po przeglądzie oraz w razie potrzeby naprawie, rower jest przez innego kolegę serwisu odstawiony do jednego z punktów wynajmu. Przy wynajęciu klienci korzystają z aplikacji do smartfonów. Kilka klików i już wiedzą, który rower na wybranym punkcie wynajmu jest wolny. Wychodząc z busa miejskiego można więc skierować swoje kroki bezpośrednio do wybranego roweru i już jazda idzie dalej, tyle że tym razem na dwóch kołach.
Sur le vélo en location, c'est un produit qui est complètement adapté à des tailles de villes moins importantes.
Oferta wynajmu roweru na długi okres jest ofertą do miast o mniejszym znaczeniu.
C'est à nous, on propose aussi une gamme différente de vélos pour différents usages.
Zaoferowanie zapasu rowerów na wolny wynajem wymaga dużej inwestycji w elektronikę słupów i nadzoru, GPS, co opłaca się dopiero przy pewnej dziennej ilości cyklów wynajmu.
Mon vélo à assistance électrique me permet de soulager et d'offrir une solution à une clientèle qui aurait peut-être pas pris le vélo parce que un peu plus âgé ou parce qu'un peu plus timoré à l'usage du vélo.
Przy tym oferujemy różne typy rowerów. W ofercie są również rowery z pomocniczym napędem elektrycznym. To jest oferta dla osób nieco starszych, które może już odzwyczaiły się nieco od jazdy rowerem.
Donc, c'est à nous de comprendre quelle est la population et avec la collectivité de trouver le bon système.
Przy szkoleniu w dziedzinie bezpieczeństwa i prawidłowego użytku ściśle współpracujemy z miejscowymi odpowiednimi inicjatywami.
Et sur les vélos, nous avons conclu un partenariat et créé une entité commune avec le grand groupe Decathlon.
To jest ważny element naszej oferty.
KEOLIS współdziała z francuskim Zrzeszeniem Użytkowników Rowerów, m.in. przy znalezieniu najskuteczniejszego sposobu oznakowania rowerów przed kradzieżą. Niemiecki przewoźnik Deutsche Bahn współpracuje z niemieckim odpowiednikiem. Francuzi, podobnie jak w Niemczech, muszą uiszczać depozyt, z którego pokryje się stratę w przypadku kradzieży roweru. Podobnie jak w Niemczech należy więc uważać. Ostatnio Deutsche Bahn również prowadziła rowery z wspomaganiem elektrycznym. Hartmut Sommer.
Sie können den einfach zuschalten, ja.
Tutaj pan włącza wspomaganie elektryczne, dobrze?
Sehen Sie dann, wenn Sie den Motor zuschalten, und dann merken Sie, dass Sie praktisch beim Treten eine Unterstützung haben.
Wtedy kreski potwierdzają, że silnik działa i w jakim stopniu akumulator jest załadowany. Potem pan już czuje, że silnik rzeczywiście
Aber das heißt nicht, dass ich gar nicht mehr treten muss?
Nein, Sie müssen treten, aber wenn Sie zum Beispiel berghoch fahren würden, dann merken Sie, dass es deutlich leichter geht, als wenn Sie ein Fahrrad haben, was eben nicht per Akku unterstützt wird.
wspomaga. A czy nie muszę już wcale sam pedałować? Nie, nie, pedałować trzeba, ale pod górkę jest o wiele łatwiej. Tutaj widzimy prostą zmianę wyższych biegów. To oczywiście też pomaga.
Fahrradleihdienste gesehen, die haben meistens nicht so etwas Modernes wie bei Ihnen und scheinen auch mehr auf Englischsprachige teilweise Touristen zu setzen.
Większość konkurencyjnych serwisów nie oferuje na wynajem takich nowoczesnych rowerów. Wyraźnie też liczą przede wszystkim na turystów, a państwo na klientów miejscowych.
Fangen wir erstmal an zu den Fahrrädern. In der Tat ist das so, dass unsere Fahrräder relativ hochwertig sind gegenüber unseren Mitbewerbern.
To prawda, oferujemy bardzo solidny markowy rower pochodzenia z Szwajcarii, lekkiej konstrukcji z aluminium.
Was Sie hier haben, ist ein Schweizer Markenprodukt. Das ist ein Alufahrrad, was einmal sich dadurch auszeichnet, dass es sehr stabil ist.
Wysokość siodła daje się zmienić w prosty sposób. Wynajem jest prosty i to dla turystów, jak i dla miejscowych klientów.
Es ist eine Alukonstruktion, es ist sehr leicht. Sie haben eine relativ hochwertige Gangschaltung.
Nie trzeba mieć niczego więcej niż tylko kartę kredytową, zgłosić się przez internet lub przy terminalach stojących obok rowerów na wynajem.
Wenn Sie jetzt, Sie können den Sattel, fangen wir erstmal an zu den Fahrrädern. In der Tat ist das so, dass unsere Fahrräder relativ hochwertig sind gegenüber unseren Mitbewerbern.
I już można jechać. Rowery te zwane pedelek lub e-bike wprowadziliśmy po raz pierwszy w Berlinie i potem pod koniec 2011 roku w Stuttgarcie.
Was Sie hier haben, ist ein Schweizer Markenprodukt. Das ist ein Alufahrrad, was einmal sich dadurch auszeichnet.
Tym razem z partnerem, Urzędem Miejskim, dostaliśmy subwencję z budżetu federalnego Ministerstwa Transportu w celu wprowadzenia tego systemu. Subwencja ta obejmuje 2 700 000 euro i stanowi całą kwotę państwa przeznaczoną w danym roku do wspierania wprowadzania tego rodzaju pojazdów. Na razie Deutsche Bahn oraz ich partnerzy oferują około 200 elektrycznych rowerów w Stuttgarcie, Akwizgranie oraz Berlinie. Wersja oferowana w Stuttgarcie przed jej dalszym wprowadzeniem będzie usprawniona, przede wszystkim koła oraz napęd. Na razie ich technika jest zbyt zawodna w ruchu stałym oraz przy jeździe pod górkę. Na dodatek wynajem e-bike'ów kosztuje o połowę więcej niż w przypadku rowerów normalnych.
Na razie w niemieckich systemach wynajmu e-bajki są eksperymentem, a Niemcy wyraźnie uważają, że luksus musi kosztować. W Paryżu od 5 lat władze miejskie oferują swój własny system wynajmu rowerów zwany velib, czyli wolny rower lub też wolność na rowerze. Oferta ta w znacznym stopniu zmieniła oblicze miasta.
Mais je parle pas japonais.
To ładny cyrk, prawda? Tym odjazdowym filmem reklamowym system velib rok temu świętował swoją 100-milionową transakcję wynajmu roweru. 100 milionów transakcji tylko w Paryżu. Nic dziwnego, że niektórzy obserwatorzy widzą paryski system rowerowy na pierwszym miejscu w świecie. W każdym razie reklama wzmacnia wrażenie, że wynajęcie roweru w Paryżu to po prostu czad. A jak ten system dokładnie działa? Jak o nim mówią zwykli klienci? Na przystanku wynajmu rowerów niedaleko stacji metra Opera panuje nieustanny ruch. Jeden z użytkowników akurat odstawia wynajęty rower. Transakcja jest prosta. Na początku do automatu wprowadza się kartę kredytową, sprzęt wydrukuje potrzebny kod i już jazda będzie możliwa. Oddanie roweru jest tak samo proste. Przy każdym miejscu postoju jest słupek, do którego użytkownik przybliża swoją kartę stałego klienta. Słupek odczytywuje kod i system notuje, że rower ostatnio wypożyczony przez tego właśnie klienta został oddany dokładnie w tym miejscu. Jeszcze krótka prywatna rozmowa telefoniczna i młody klient jest znowu do dalszej dyspozycji.
J'utilise ça tous les jours pour aller au boulot. Là, par exemple, c'est la pause déjeuner, je rejoins un ami. Et donc je l'utilise pour me déplacer, pour rejoindre la gare de train.
W ciągu dnia stale korzystam z takiego roweru.
Ah, mais c'est pour quelques heures
Do uniwersytetu, na spotkanie z dziewczyną, z kumplami, na dworzec.
Non,
par jour.
Naprawdę bez przerwy.
non, en fait, c'est un abonnement annuel qui coûte 30 euros par mois, et ensuite 30 euros par an, pardon.
A jaki rodzaj abonamentu posiadasz? Mam roczny abonament za 30 euro. To mi daje prawo darmowo jeździć każdą pierwszą pół godzinę.
Et ensuite, à partir de là, on a 30 minutes gratuites à chaque fois.
Więc biorę rower, oddam, biorę, oddam i tak dalej.
Donc en gros, on paye 30 euros par an, ensuite c'est gratuit pour 30 minutes par tranche de 30 minutes.
Przy dobrym planowaniu nie muszę nic więcej zapłacić niż za ten abonament.
Est-ce que le prix dépend des minutes et du temps?
A jak dłużej chcesz jeździć? No to dopłacam według stawki, począwszy od 1 euro za jedną godzinę.
Alors en fait, on paye seulement 30 euros par an. Ensuite, on a 30 minutes gratuites à chaque fois qu'on le prend. Et si on garde plus de 30 minutes,
Ale potem ta cena rośnie lawinowo, więc to nie ma sensu.
Co jest taniej, wypożyczenie roweru czy miesięczny abonament za metro? No, ryczałt rowerowy jest definitywnie taniej niż metro. O wiele taniej. Właśnie przez ten trik z darmową pierwszą pół godziną. Ja oszczędzam, a miasto też jest zadowolone, bo rowery są ciągle w ruchu. A często rowerem jest szybciej niż metrem, bo nie tracę czasu w długich tunelach podziemnych. To fantastyczny pomysł.
C'est une excellente idée.
I'm a new bike rider. I just took the subway.
Kiedyś wziąłem metro, a teraz velib. Samochód w Paryżu raczej odpada, bo dosłownie nie ma miejsca na parkowanie. Velib jest lepszy niż posiadanie własnego roweru, bo własny musisz wziąć do mieszkania, żeby ci go nie skradli. Załóżmy, że stąd chcesz jeździć do Republiki. Rowerem to jest 10 minut stąd, metrem gorzej, bo musisz wziąć połączenie z przesiadką. To lekko trwa 30 minut.
What happens now is you have a day, you have your Velib card.
Teraz, kiedy masz swoją kartę Velib, to po prostu bierzesz rower kiedykolwiek chcesz i już. Nie szukasz drogi do metra i potem z metra do miejsca twojego spotkania, ale po prostu od razu jedziesz do twojego celu. Już w 2001 roku Paryż zaoferował 200 km dróg rowerowych. 6 lat później podwojono tę liczbę. Mimo tego Paryżanie słabo korzystali z roweru. Uważali, że jazda w stolicy rowerem jest po prostu zbyt niebezpieczna. Dopiero wielki szum wokół wprowadzenia systemu wynajmu velib sprawił, że rower stał się bardzo modnym środkiem lokomocji. Jazdy rowerów znacznie się zwiększyły, przy czym 1/3 kursów to właśnie kursy dokonane wynajętym rowerem z systemu velib. Obecnie Paryż oferuje 1451 stacji wynajmu oraz 20 600 rowerów. Miasto ma 3 milionów abonamentów. Przy czym tak naprawdę każdego użytkownika traktuje się jako abonamenta, ponieważ pojedynczy klient bierze abonament jednodniowy za 1 euro lub siedmiodniowy abonament za 5 euro. Szacuje się, że ruch samochodowy z tego powodu spadł o przynajmniej 10%. Ale powróćmy do Keolisa. Mówi się, że w użytku są w tej chwili rowery trzeciej generacji. O co tu chodzi, pani Marie France?
Nous avons développé et choisi une gamme ensemble pour répondre aux différentes attentes.
Opracowaliśmy pewną gamę konstrukcji rowerów do różnych celów użytku.
Do wynajmu krótkotrwałego w wolnej ofercie skonstruowaliśmy specyficzny rower odpowiadający temu celu.
Et qui est celui qui a été mis à Lille
Najnowsza jego wersja znajduje się w użytku na przykład w Lille.
en ce Au-delà de ce vélo qui convient pour le vélo libre service, sur notre offre de location moyenne et longue durée, on propose trois types de vélos.
Do wynajmu średnio i długotrwałego oferujemy trzy rodzaje rowerów. Klasyczny rower miejski, rower dla osób niezbyt wysokich, zarówno dla pań i panów, oraz rower ze wspomaganiem elektrycznym.
Un vélo un peu classique, urbain, vélo de ville, qui va bien homme, femme, quelle que soit la taille aussi, parce qu'il faut qu'on pense à des gens qui sont soit petits, soit très grands.
Ten typ też zmodernizowaliśmy. W Lille oferujemy w tej chwili drugą generację. Każdy rower nosi nazwę oraz kolor sieci wynajmu swojego regionu.
On a un vélo à assistance électrique que l'on a modernisé, on en est à la deuxième génération, c'est aussi un produit Decathlon.
Na przykład w Lille ich kolorem jest czerwień. W ten sposób powstaje identyfikacja z systemem.
Et là,
W największych miastach KEOLIS prowadzi własne warsztaty rowerowe. W większości miast jednak firma korzysta również z istniejących warsztatów, dla których obsługa sieci wynajmu jest po prostu dodatkowym zarobkiem. Producentem rowerów jest przeważnie francuski koncern Decathlon. A oto miasta objęte ofertą rowerową firmy KEOLIS. Podstawową różnicą między systemem francuskim i niemieckim jest ścisła współpraca samorządów francuskich z oferentem usług rowerowych. W Niemczech tylko w niektórych przypadkach władze lokalne mają udział w opracowaniu ofert. We Francji samorządy albo same organizują wynajem rowerów, albo też współpracują intensywnie z wyłonionym w drodze przetargu oferentem. W ten sposób oferty KEOLIS są najlepiej dopasowane do potrzeb lokalnej społeczności. W Rennes na przykład zadecydowano zaoferować do wynajmu rowery japońsko-szwajcarskiego producenta Cycle Europe. Rowery te mają przekładnię kardanową zamiast łańcuchowej oraz specjalnie solidne opony. Na dodatek zdecydowano, że rowery wynajmuje się za pomocą karty zwanej tam Corigo, która również uprawnia do jazdy wszystkimi innymi środkami lokomocji w regionie, np. pociągami regionalnymi i metrem. We Francji oferty rowerowe są integralnym elementem systemu przewozów regionalnych.
pour le vélo en libre service, la première demi-heure est gratuite. L'abonnement annuel pour bénéficier d'un vélo en libre service, c'est 10 euros.
W systemie wolnego wynajmu pierwsza półgodzina jest darmowa. Zawsze tak samo we wszystkich miastach ryczałt roczny wynosi 36 euro.
Et c'est le même prix si vous voulez louer un vélo pliant, vélo à assistance électrique, etc.
Stawka jest ta sama, niezależnie od tego, czy wynajmuje się rower klasyczny, czy elektryczny. Poza tym proponujemy dalsze konkretne warunki i stawki, a lokalna społeczność decyduje, czy się zgadza z nimi, czy też ma inne życzenia.
C'est le même type d'abonnement à l'année. Après, les abonnements sont différents parce que ça, ce sont des points sur lesquels on fait des Et les collectivités nous disent oui ou non, ou c'est un choix qu'on arrête avec elles, la tarification.
Ta ścisła współpraca powoduje też wspólne narady nad umiejscowieniem dróg, nad ich lepszym przygotowaniem do bezpiecznej jazdy rowerem i również nad bezpieczeństwem pieszych. W efekcie zyskują wszyscy: kierujący samochodami, użytkownicy środków masowego przewozu, jak i korzystający z własnej siły nożnej.
Beaucoup de gens parlent de vélorution, de révolution vélo.
Wielu młodych ludzi używa określenie rowolucja, rewolucja rowerowa.
Le service Vélib, qui a été mis en place sur la ville de Paris, a déclenché un effet de mode.
Wprowadzenie w Paryżu systemu velib sprawiło, że rower teraz jest modny.
Et quelque part, il a permis de déringardiser le vélo, alors que le vélo, il est là depuis des années et des années, on le redécouvre.
Rower ma swój renesans, jest ponownie odkryty we Francji jako środek lokomocji. I to nie tylko jako pojazd do spędzania wolnego czasu, czy też do sportu, lecz również jako środek do codziennego pokonania jazdy do szkoły, czy też do pracy.
C'était là, mais d'un coup, c'est plus brillant, c'est plus la même chose. Et puis, je pense qu'il y a aussi maintenant une évolution. On voit le vélo comme un moyen de déplacement, trajet, domicile-travail.
Księga Rekordów Guinnessa podaje, że najdłuższy korek drogowy świata miał miejsce w 1980 roku między Paryżem i Lyonem. Miał długość 176 km. W tamtym okresie na drogach samego Paryża również nie wyglądało o wiele lepiej. Ruch samochodowy był dużym obciążeniem dla miasta i jego mieszkańców. W Berlinie zatłoczenie ulic nie jest co prawda tak mocne jak w Paryżu, ale odciążenie dróg, jak i polepszenie jakości powietrza poprzez większe korzystanie z rowerów zamiast samochodów przyda się również w stolicy Niemiec. Przewoźnik Deutsche Bahn traktuje swój berliński model wynajmu rowerów zwany Kolebike jako wzorcowy. Z tego powodu w Berlinie wprowadza się najnowsze techniczne nowinki. Na przykład słupy komunikacyjne systemu są napędzane energią słoneczną. Obecnie w Berlinie dostępne jest 1250 rowerów na 80 stacjach wynajmu. Do tego dochodzi rosnąca ilość rowerów elektrycznych. W najbliższych miesiącach planuje się dobudowanie dalszych 26 stacji wynajmu. Oczywiście podobnie jak w Paryżu czy u KEOLIS, komunikację systemu wynajmu można przeprowadzić za pomocą aplikacji do smartfonu.
Wszyscy razem Deutsche Bahn oraz partnerzy oferują w Niemczech 8500 rowerów klasycznych na wynajem. Oferta istnieje od 10 lat i to z dużym sukcesem. W 2011 roku zaliczono 2 200 000 transakcji wynajmu. To jest 40% więcej niż w roku poprzedzającym. Obecnie Deutsche Bahn ma 431 tysięcy zarejestrowanych stałych klientów wynajmu rowerów. Warunki w Niemczech oraz we Francji różnią się. Wobec tego nie może dziwić, że strategie oraz oferty przewoźników Deutsche Bahn oraz SNCF KEOLIS również są różne. Ważne, że przewoźnicy kolejowi mają świadomość, że dobrą ofertę kolejową należy uzupełnić o dalsze oferty komunikacyjne prowadzące klienta bezpośrednio do jego domu. W takiej strategii rower ma swoje uzasadnione miejsce.
To wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Do następnego razu. Do widzenia.